Witajcie na kanale MalujęWięcGram. Dzisiaj otwieramy jedno z najnowszych i najbardziej wyczekiwanych przez społeczność Warhammera pudeł w Age of Sigmar Helsmiths of Hashut Army Set. To nie jest zwykły zestaw startowy. To powrót mrocznych Duardin, wyznawców ognistego boga Hashuta. Sprawdźmy razem, co kryje się w środku tego potężnego pudełka. Już sama okładka robi ogromne wrażenie. Klimatyczna ilustracja, na której widać piekielne kowadła, demoniczne ornamenty i wojowników gotowych zalać świat ogniem i stalą. Na każdym boku pudełka znajdują się kolejne grafiki przedstawiające wyznawców Hashuta. Wszystkie utrzymane w niesamowicie wysokim poziomie artystycznym. Na tylnej stronie znajdziemy zapowiedź całej zawartości, czyli modele, podręcznik, karty i wszystko, czego potrzeba, by rozpocząć nową armię. Dobra, otwieramy pudło. GamesWorkshop od co najmniej 2 lat nie owija już miękkich pudeł zawierających sety armijne w folie zabezpieczające. Zamiast tego stosuje jedynie dwie plomby po bokach. Nie wiadomo dokładnie, z czego to wynika, prawdopodobnie z oszczędności. Z tego, co się dowiedziałem, niektóre sklepy na życzenie klienta mogą owijać takie pudła folią bąbelkową, aby jeszcze bardziej zabezpieczyć je podczas wysyłki. Po otwarciu wita nas aktualne logo Warhammera. Żałuję jednak, że nie jest to grafika frakcyjna Hashutów. Z chęcią powiesiłbym ją w antyramie na ścianie. Takie ilustracje GW zwykle dołącza do boksów otwierających nowe edycje, więc może kiedyś i ta doczeka się swojej wersji. I mamy to. Pierwsze spojrzenie do środka. Na wierzchu wypraski pełne nowych modeli. Już na pierwszy rzut oka widać detale, runiczne zbroje, ostre topory, piekielne maski i demoniczne machiny wojenne. Zobaczcie te ramki, mamy tu bohaterów, piechotę i charakterystyczne dla tej armii elementy, czyli łańcuchy, młoty, fragmenty opancerzenia zdobione symbolami Hashuta. Wszystko zaprojektowane z ogromną dbałością o szczegóły. Dla malarza to prawdziwe wyzwanie, mnóstwo drobnych detali, ale też duże powierzchnie, które świetnie przyjmą efekty kontrastu, ognia i rozżarzonego metalu. Modele wyglądają na bardzo dobrze zaprojektowane, detale jak rury czy mechaniczne elementy łączą się naturalnie. Oczywiście jest też kilka delikatniejszych części, które będą wymagały cierpliwości i precyzji, zwłaszcza przy cienkich łańcuchach i ozdobach. Już zacieram ręce, nie mogę się doczekać, aż ich złożę. Pod nimi arkusz z kolejnym logo Warhammera, następnie mamy drugie dno, po bokach podstawki, a na środku kolejne mniejsze pudło z ilustracją dowódcy, do którego przejdziemy za chwilę. Na dole pudła są ozdobne ornamenty Hashutów z każdej strony.
Pod wspomnianym mniejszym pudełkiem znajdują się arkusze naklejek, które pozwolą nadać armii jeszcze bardziej unikalny charakter. Są tam symbole czarnego byka, znak Hashuta, które można umieścić na tarczach, proporcjach i pancerzach wojowników. Obok znajdziemy runy chaosu, ogniste wzory przypominające rozżarzone szczeliny w metalu oraz heraldykę poszczególnej kuźni. To świetny detal dla każdego, kto chce, by jego armia od razu zdradzała swoją przynależność, czy to na stole bitewnym, czy w gablocie kolekcjonera. Dzięki naklejkom każdy regiment zyskuje własną tożsamość, a całość staje się jeszcze bardziej spójna z mrocznym klimatem Hashuta. To pierwsze naklejki w Army Secie, odkąd pamiętam. Ostatni raz GW dawało je w drugiej edycji w pudełku Wojny Dusz dla Stormcastów. Przejdźmy teraz do mniejszego pudełka. Wita nas przepiękna ilustracja wulkanu i czczonego ojca ciemności, boga Hashuta. Do zestawu dołączony jest też limitowany podręcznik frakcyjny, twarda oprawa, pełny art na okładce i złoty druk na grzbiecie oraz brzegach. Do podręcznika przejdziemy za chwilę. Zobaczmy najpierw instrukcję składania modeli. Jest bardzo czytelna, jak w poprzednich zestawach. Na początku wymienione są rozmiary wszystkich podstawek. Pierwszy model to bohater frakcji WarDespot. Następnie mamy Dominatora, czyli maszynę bojową, którą można złożyć w dwóch wariantach. Przy składaniu pokażę Wam, jak zamagnesować model, aby można było naprzemiennie zmieniać jego oręż. Potem mamy oddział 10 wojowników Hashuta z możliwością wyposażenia ich w miecze lub włócznie. I tu mam niestety dylemat, bo oba warianty wyglądają świetnie, ale postawię raczej na włócznie. Wśród nich znajdziemy czempiona i sztandarowego. Czempiona można złożyć w trzech wariantach. Przyznam, że wersja z dwuręcznym toporem robi ogromne wrażenie, więc raczej skuszę się na ten wariant. Zauważcie, że każda tarcza ma inny wzór, dzięki temu po złożeniu oddział będzie wyglądał niepowtarzalnie. Ostatnim modelem jest infernalna maszyna bojowa z trzema operatorami, również z możliwością złożenia w dwóch wariantach, jako Tormentor lub bateria rakietowa. Ten model również zamagnesuje, aby można było zmieniać jego konfigurację w zależności od potrzeb bitewnych, bo korpus pozostaje ten sam. W zestawie nie zabrakło kart War Scrolli, kart do trybu Spearhead, które ułatwią prowadzenie bitew oraz zestawu kart z zasadami frakcyjnymi. Sam podręcznik zawiera przepiękne ilustracje ponad 100 stron lore, zasad i War Scrolli. To tutaj znajdziecie historię tej frakcji, jej miejsce w krainach śmiertelnych oraz wszystkie reguły potrzebne do gry. Na marginesie, warto dodać, że styl graficzny podręcznika to prawdziwa uczta dla oka. Pełno tu monumentalnych scen, ziguratów, demonów i kuźni buchających zielonym płomieniem. To nie tylko podręcznik zasad, ale też wizualna opowieść o świecie Hashuta.
No dobrze, ale co tak naprawdę wyróżnia frakcję na tle innych w Age of Sigmar? To przede wszystkim połączenie mrocznej inżynierii, okrutnej magii i bezwzględnej dyscypliny. To nie są krasnoludy z karczmy, to niewolnicy Hashuta, którzy budują demoniczne machiny wojny i kują broń w piekielnych kuźniach. Na stole bitewnych ich siła tkwi w połączeniu solidnej piechoty w ciężkich pancerzach z niszczycielskim wsparciem machin i jednostek demonicznych. Do tego dochodzą zdolności osłabienia przeciwnika, kontrola pola bitwy poprzez strach, ogień i magię. Krótko mówiąc, to frakcja, która nie tylko idzie do przodu z młotem, ale też narzuca swoje zasady gry, zmuszając przeciwnika do tańca w rytmie kuźni Hashuta, czarnego boga ognia, krwi i zniszczenia. Patron chaotyczny krasnoludów uznawany jest za upadłego boga, odrzuconego przez inne bóstwa chaosu i zamkniętego głęboko pod ziemią. To właśnie Hashut daje swoim wyznawcom magiczną moc i siłę, ale w zamian żąda absolutnej lojalności oraz ofiar z krwi i ognia. Cała kultura Helsmithów oparta jest na kultach Hashuta. Od rytuałów kuźni przez podporządkowanie niewolników aż po czarną magię. Dlatego na polu bitwy ich armie to mieszanka krasnoludzkiej dyscypliny, chaotycznej brutalności i demonologii. Ale o tym opowiemy w innym materiale. Podsumowując unboxing, w środku mamy wszystko, czego potrzeba do rozpoczęcia armii Helsmith of Hashut. Wyjątkowe modele, kompletny podręcznik, no i karty. To świetna propozycja zarówno dla graczy, którzy chcą zacząć nową armię, jak i dla kolekcjonerów, którzy szukają klimatycznych i dopracowanych modeli. Czy warto? Jeżeli jarają Was dosłownie i w przenośni mroczne krasnoludy chaosu, to absolutnie tak. To dopiero początek przygody z tą frakcją na moim kanale. Wkrótce być może z Waszą pomocą wyznawcy Hashuta pojawią się gotowi do wymarszu, by podbijać swoich wrogów. Jeżeli chcecie być na bieżąco, oczywiście zostawcie subskrypcję i kliknijcie w dzwoneczek. W komentarzach napiszcie, jak Wy pomalowalibyście swoich wyznawców Hashuta. Do zobaczenia w kolejnym materiale i niech płomień Hashuta spali pole bitwy.